Szukasz działki z dostępem do jeziora na szlaku Wielkich Jezior Mazurskich? Propozycja dotyczy zakupu działek budowlanych z dostępem do jeziora Tyrkło,
które jest połączone z jeziorem Śniardwy i znajduje się na szlaku Wielkich Jezior Mazurskich.
Akwen otoczony jest pięknymi lasami, a teren osady znajduje się w otulinie Parku Krajobrazowego. Do działki dojedziesz w mniej niż 3 godziny z Warszawy, a następnie już tygodniami możesz snuć się po mazurskich jeziorach. Skoro przy pływaniu jesteśmy, to każdy z właścicieli działek posiada zagwarantowany dostęp do jeziora przez dużą prywatną plażę. Prócz tego już wkrótce będziesz mógł zacumować tutaj swoją łódź, gdyż w tym miejscu powstanie przystań wraz z keją rezydencką. Działki są objęte miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego i możesz wybudować na nich duży dom z poddaszem użytkowym. Wielkość działek to około 1500 m2 i sprawia to, że nie będziesz zaglądał w talerz sąsiada i będziesz mógł spokojnie wypoczywać. Media na terenie już są, ale oprócz tego już wkrótce na terenie osady powstaną wewnętrzne drogi z kostki brukowej, stróżówka, ogrodzenie, plaża z pomostem i przystań na jachty. Link do mapki z cennikiem znajdziesz w opisie do filmiku.